Nie, proszę mi podać numer telefonu do rzecznika. Ja jestem dziennikarzem.
Ja telefonu nie mam takiego, ani takiego.
Jak nie ma? To jest tajny telefon do rzecznika prasowego? Nie.
Proszę pana, ja nie mam.
To niech pan ustali tam, jaki jest numer telefonu do rzecznika.
Ale tam nie podałam, tylko maila podałam.
Proszę poprosić pani, ponieważ stoimy tu na dole i nie będziemy stąd wysyłać maili.
Aha, bo pan chce ankietę, dobra,
Nie, to właśnie, wie pani co, nie, właśnie rzecznik właśnie wymagał ode mnie, właśnie
Tak, jasne, że tak.
To następne jasno.
chciał, żebym przyjechał, może nawet takie zaświadczenie będzie mi potrzebne, prawda?
Okej.
Na urząd jaki? Zgadza się, ja to tak rozumiem, ale maila to, no to może taki wniosek
A telefonu oznacz wewnętrznego po ostatniej literze 59 190.
Dobra,
adresowy do MSWiA, do Departamentu.
Nazywam Paweł Pietun, jestem dziennikarzem portalu Nowy Ekran i poszukuję pani rzecznik.
No ja mam prawda, ja sobie tak wniosek to jest tak jakby złożony na biurze podawczym, prawda? No.
Tak.
Mhm. Ale składam tutaj na biurze podawczym państwa. Mhm.
Ale to jakieś spotkanie służbowe, randka, nie wiem ile potrwa.
Okej, okej. Czyli co, ja tutaj składam jakiś numer decyzji, jak pan podała, to a jak zrobić ksero decyzji, żeby od razu była?
Nie szkodzi, my nie zajmiemy pani rzecznik wiele czasu, zajmiemy może wszystkiego 7 minut.
Czyli wystarczy tylko, że numer decyzji wpiszę. Mhm.
To zaczekamy.
Mhm. Mhm. Okej, okej, super. Dziękuję bardzo w takim razie.
Tak, dokładnie, tak się nazywam. Mhm. Nowy Ekran. To jest portal, to jest telewizja internetowa.
Wie pani co, tej klauzury ogólnie się nie wydaje, ale jeśli chodzi to to mogę prosić o prośbę o zaświadczenie, że już ten decyzja jest prawomocna.
Oczywiście, że tak. W ubiegłym tygodniu sporządziliśmy w Nowym Ekranie wierną atrapę brudnej bomby.
Ja po prostu troszkę się martwię organu skarbowi u pani zostawić, to tak zrobię.
Zapakowaliśmy ją do worka z oznaczeniami, że jest to materiał rozszczepialny.
Dobra, super, dziękuję bardzo.
I powędrowałem z takimże workiem na dworzec centralny, gdzie tą bombę na godzinę zostawiłem. W samym środku dworca, dokładnie pod samym centrum, w ścisłym centrum Warszawy. Nastawiłem coś, co wyglądało jak taki zapalnik czasowy. I po godzinie wyjąłem tą całość i wróciłem do redakcji. Nakręcaliśmy film, żeby sprawdzić, czy poziom bezpieczeństwa antyterrorystycznego w Polsce, a szczególnie w Warszawie, jest faktycznie wysoki. Okazało się, że go nie ma wcale i o to chciałem zapytać, jak to się stało, że mijając patrole policji, Straży Granicznej, Straży Miejskiej, służb ochroniarskich, mogłem wejść na dworzec centralny, bo ubrałem się Tak jak człowiek, który chciałby coś takiego zrobić. I że nie zostałem zatrzymany, mimo tego, że na środku korytarza uzbrajałem tą atrapę bomby, nikt się tym nie zainteresował, mimo tego, że włożyłem ją do szafki na godzinę, która jest też niepilnowana, niemonitorowana, to wszystko mi się udało zrobić. I już rozmawialiśmy ze wszystkimi świętymi, ze specjalistami od antyterroryzmu. No i brakuje nam głosu pani rzecznik. Nie chcielibyśmy robić materiału, w którym pani rzecznik się nie wypowie, bo to w końcu państwo natchnęliście nas na ten pomysł, deklarując, że jest bezpiecznie. Wie pani co? Znaczy, wie pani, to jest też kwestia tego, że my sprawdzamy dobrą wolę z państwa strony. Nie chcemy zająć pani rzecznik godziny nawet, ani nawet pół godziny. Chcemy poprosić deklarację, ale proszę mi dać skończyć. Przyjechaliśmy z kamerą, tak, przyjechaliśmy z kamerą i chcielibyśmy tą sprawę załatwić.
Dzień dobry, proszę Pani, ja 16 czerwca tutaj składałam takie do ministerstwa o meldunki mojej babci i taty.
Wychodziłem z założenia, że jeżeli państwo jesteście urzędnikami publicznymi, to nie będzie to problemem. I teraz składam deklarację, że możemy oczywiście zaczekać. Ja rozumiem, że pani rzecznik jest na spotkaniu i nic na gwałt nie wyszarpie ze swojego zajętego kalendarza, ale to nie szkodzi.
Tym Zagórzem tam było. Mama potrzebowała. I pani mówiła, że koło miesiąca czas oczekiwania. To chyba było około 16 czerwca byłam.
To znaczy, ja powiem szczerze, nie jestem sobie w stanie wyobrazić takiej sytuacji, żeby w gospodarce wolnorynkowej w kraju demokratycznym dziennikarz nie mógł się spotkać z rzecznikiem służb odpowiadających za bezpieczeństwo antyterrorystyczne. A gdybym był terrorystą, też musiałbym się umawiać z państwem, żebyście byli przygotowani. Gdyby to nie była atrapa, a bomba. Jasne. Z kim powinien, proszę mi powiedzieć, z kim powinien się kontaktować terrorysta u was?
Tak, Halina.
Domniemany terrorysta z inną komórką. Pani użyła takiego zwrotu, proszę rozwinąć.
Dobrze.
Jest w ogóle jakiś taki, nie wiem, urzędnik u państwa, który zajmuje się, ktoś ma wątpliwości, ma bombę i nie wie, czy chce ją uzbroić, czy nie chce ją uzbroić.
Dobrze, to my tu sobie będziemy na dole grzecznie i skromnie siedzieć. Dziękuję, do widzenia. W istotnej sprawie przyszliśmy do bezpieczeństwa narodowego.
Rzeczywiście, ja wiem, ale czy pan mi powie, czy pani rzecznik powiedziała, że będziecie mieli państwo to spotkanie, czy jesteście, czy nie, czy ewentualnie?
Właśnie nie dostaliśmy informacji, czy będziemy mieli, czy nie będziemy mieli, to jest wciąż nie wiadomo, nie wiemy kiedy. Dlatego zadzwonię, zapytam. Dobrze, a to biuro prasowe to ma drugi telefon, czy oni są tacy?
Nie, to wie pan co, dlatego ja nie mogę podawać tamtych numerów bo nie mam takiego uprawnienia, natomiast ten...
No to, bo pani na ten sam dzwoni? No to tam, ale może mają jakiś obok telefon.
Agent 007. Nie.
To nie.
Pani rzecznik jest w tej chwili na spotkaniu i trudno im powiedzieć, czy w ogóle dojdzie to dzisiaj do spotkania.
Dojdzie. Bo nawet, wie pani, nas interesuje nawet to, żebyśmy się oficjalnie kogoś, kto z twarzą wystąpi do kamery, przed kamerą powie, nie, pani rzecznik się z wami nie spotka w tej sprawie.
Bardzo dobrze, taką determinacją pan. Wie pan, oni nie wiedzą, czy pan to tak wyjdzie, czy oni nie.
Jesteśmy zachwyceni. No jak nie wyjdą, to też to wtedy ja sam twarzą przed kamerą stanę i powiem, pani rzecznik nie jest zainteresowana rozmową na temat bezpieczeństwa antyterrorystycznego w Polsce na 10 miesięcy przed Mistrzostwami Europy w piłce nożnej.
Ja myślę, że rzecznik rzeczywiście, jak ona jest na spotkaniu, nie wiem, ile to spotkanie ma trwać, bo nie powiedziała mi ta kobieta. Niemniej jednak nie, może rzeczywiście państwo pójdźcie, no pół godziny.
No pójdziemy na pół godziny na herbatkę.
No.
Dobrze, bo jakby się tutaj odzywali do pani, to proszę, mają mój numer telefonu, więc mogą zadzwonić wtedy.
Dobrze, to ja mówię, że jesteście, ja mówię, że jesteście państwo dobrze.
Jesteśmy, tylko nie chcieliśmy zamawiać tu pizzy i rozstawiać namiotów, po prostu poszliśmy skorzystać z outsourcingu. Dziękuję. Przyszliśmy w sprawie, która jest sprawą bardzo istotną dla bezpieczeństwa narodowego, w sprawie terroryzmu. Gdybyśmy mogli czekać z tym na przykład miesiąc czy tydzień nawet.
Bardzo proszę. Dobrze, ponieważ jeśli chodzi o ankietę kularną i nawet nasłanie na moje miejsce nasłuchania rozmowy.
Także Co pan jeszcze raz co pan tam robi, legalnie, rozumiem.
Tutaj?
Nie, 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 on to zaledwie to co pan.
Dobra. Dobrze, to inna, a kiedy jest możliwe? Macie.
Zapisane.
Przekazany adres. To tu ten testament znalazłam z 26. To takie ma ten testament.
O której pani rzecznik dzisiaj kończy to spotkanie?
Tam niby pisze, że to jest, ale to już tego, ważne, bo ja brałam od razu, tam pieniążki.
Nie no, będę musiał w takim razie w imieniu pani rzecznik zakomunikować do kamery, że pani rzecznik
Od razu zapłacałam to, to Po jednej szóstej przyznali, a babci nie przyznali nic.
nie znalazła czasu na to, żeby rozmawiać o
Podobno. 2 hektary nie przyznali.
Komu?
bezpieczeństwie narodowym.
No, matce, 2 hektary do śmierci miała, ale tu sąd nie
Komu?
Nie no, po prostu powiem to, co usłyszałem od pani.
napisał. To po jednej szóstej każdemu i koniec.
Bardzo dziękuję, do widzenia.
Ale to chyba nie jest najlepsze budowanie wizerunku instytucji, która z definicji ma się zajmować bezpieczeństwem.
Do widzenia.
No.
Z ministrem, z premierem, z wiceministrem, z
Co tam tego?
Teraz pan to z tego wynika tak.
podsekretarzem stanu w randze ministra, ale rzecznik prasowy jest to osoba, która odpowiada za kontakty z mediami.
Ja muszę wiedzieć, co ten dziadek miał, nie? Jakie miał te, jakie majątki, bo
Gdybym chciał z szefem ABW rozmawiać, to rozumiem, że wtedy on mógłby powiedzieć, nie mam czasu
No to testament wynika.
No właśnie po jednej, nie, po jednej jest testamentu, to co wynika?
od teraz do października. Natomiast pani rzecznik, jakby na to nie patrzeć, z
Nie wynika, nie wiem.
Napisał to babcia, nie?
zespołem prasowym, jesteście państwo od tego, żeby się z nami kontaktować, tak?
No jest testament zostawiony, ale to spisałam to wszystko, wie pan co, jak to obecnie jest, bo to jest tak. To jest tak, Kościeliska Nowe, rozumie pan, to są te działki. Te działki na przykład wzięłam, jak była sprawa, to z aktu własności im wzięłam, rozumie pan, i tu 4,70.
Mhm.
To należało do Teresy, do tej córki dziadka, nie, Teresy Kędziorek. Teraz przekazała, obecnie to jest na syna, Kędziorek 6.
Dobrze, to państwo macie do mnie telefon, to ja się proszę, bardzo proszę mnie takie spotkanie umówić, a ja teraz powiem, że pani rzecznik się z nami nie spotkała.
Teraz działki 72, 73 to jest kordon, to jest Marianna Podłuska przekazała dla mnie. Tu są te działki, te, to jest to 0.
Dobra?
Ale przekazała jak?
Dziękuję bardzo.
Same.
Tak.
Agencja.
Pani rzecznik Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ani nikt w całej instytucji nie znalazł czasu dla nas, chociaż...
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, pan...
Proszę Państwa do
Słucham?
komendy poproszę. Muszę czekać na chwilę.
Weźmiesz mi?
Wyjmę ci.
Państwo to są umówieni na jakiś wywiad?
Tak nam się wydawało.
ABW, tak? Czy do MSW?
Tak, do ABW, do ABW. Na razie po 2,5 godzinie czekania na kontakt z panią rzecznik wyszedł pan, groźny pan z pistoletem i zabrał nasze legitymacje prasowe. W biurze prasowym ABW dowiedziałem się, że zagrożenie terrorystyczne nie jest tak naprawdę zagrożeniem, które wymagałoby komentarzy ze strony służb prasowych agencji.